Dzień dobry. Dzisiaj tak rozpoczynamy odcinek, bo na chwilę zajechałem do sąsiada i okazuje się, że trzeba mu pomóc. Więc jadę z pieskiem, rowerkiem i za chwilę będziemy coś działać. A to, co działaliśmy, to w zasadzie było przewożenie ławek i stołów, bo dzisiaj w okolicy będzie małe święto. Położyli no całe pół kilometra asfaltu, także troszkę tam z pieskiem zwoziliśmy ławki, trochę ogarnialiśmy. On oczywiście biegał w kółko, jak on lubi i za rowerem, i za traktorem zawsze latać. No ale przez to zrobiła się też godzina czternasta prawie. Potem zresztą wieczorem też jakieś świętowanie, więc dzisiaj w sobotę pewnie za dużo prac się nie uda wykonać. Zresztą jest tak piekielnie gorąco, jak dawno nie było. No nie wiem, godzina prawie czternasta, w cieniu to będzie pewnie po trzydzieści stopni. No i najbliższy weekend ma być taki, no równo trzydzieści, więc całkiem ostro. No i taki ma być też cały weekend, więc sobota, niedziela będzie na siedlisku. Dzisiaj trochę działania, trochę w sumie remontu, no bo na dworze to ja nie dam rady w ten upał nic robić. Może potem ewentualnie jeszcze pod wieczór trochę wejdę do ogródka i popodlewam, bo jest straszna e, susza dookoła, więc przydałoby się. No a teraz to jednak w budynku, bo w cieniu, tak jak teraz stoję, to jest naprawdę ok. W środku budynku też jest dwadzieścia stopni, czy tam dwadzieścia jeden, no porównując trzydzieści w cieniu na dworze, to jest aż przyjemnie. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. W każdym bądź razie miałem dosyć intensywny tydzień, mało przez ten tydzień spałem, dużo się działo, więc plan jest przede wszystkim taki, żeby w ten weekend odpocząć. No co tu dużo mówić. Dzisiaj troszeczkę podziałać jeszcze z tym remontem dalej tam, z tą elektryką i zobaczymy, co tam jeszcze wyjdzie. No wieczorem relaksik, a jutro odpoczynek i naprawdę muszę cały ten tydzień chyba odespać. Także zobaczymy, jak będzie wyglądał ten odcinek. Jakichś takich konkretnych planów na te dwa dni nie mam. Ile uda się zrobić, tyle się uda. W sumie najchętniej to od razu teraz bym się położył spać, no ale szkoda mi po prostu tej roboczej soboty i, i po prostu trzeba troszeczkę chociaż popracować. Na dworze gorąco, więc ewidentnie trzeba się teleportować do budynku. Albo jednak zanim do budynku, to jeszcze wykorzystam to ostre słońce i postawię, tak jak w tamtym roku, wannę, którą pomału będę napełniał szlauchem i akurat na jutro będę miał fajną, ciepłą kąpiel, bo jak jest taki upał, to ewidentnie fajnie się wymoczyć. Także do roboty! Poziom mniej więcej złapany, oczywiście z lekkim spadkiem w stronę wpływu, wypływu. Teraz znaleźć jakiś korek, no przepłukać trochę tą wannę, no bo po całej zimie jednak w garażu stała, więc ukurzona.
A potem szlauch. Na tym słońcu jest naprawdę gorący, więc ta woda się będzie super e, nagrzewała. Nie będę puszczał tego dużym strumieniem, a takim malutkim, żeby się aby sączyło. Woda odkręcona na minimum, szlauch w całości zawinięty na słońcu. No i tak sobie ona pomalutku kapie. No i szczerze mówiąc, mimo że prosto ze studni, to już dzięki temu, że szlauch na słońcu, ona leci ciepła. Więc kto wie, może nawet jeszcze wieczorem z tego skorzystam. Ale okej, teraz to już naprawdę uciekam w cień. Gładź rozrobiona, dam jej minutkę, żeby jeszcze nasiąkła i jeszcze raz przemieszam. Tak się przyglądam teraz na tą warstwę, którą wcześniej wkładłem. No ewidentnie to, co było w rowkach, to zassało i trzeba to poprawiać. Także akurat dzisiaj będzie poprawka wszystkich tych przewodów, które ostatnio kładłem. Osadzenie pewnie tej puszki. No a co zostanie, to pewnie tu nad oknem, czy nawet na suficie. Druga warstwa gładzi położona, no i kurczę, dalej przybija ta bruzda. Nie wiem dlaczego tak, szczerze mówiąc. Myślałem, że już będzie elegancko, czy ja za cienko tego kładę, czy co? No tu dałem specjalnie grubo, no niby jest lepiej. Także nie wiem, czy nie czeka mnie trzecie podejście, albo po prostu najpierw szlifowanie i może ewentualnie wtedy trzecia warstwa. Ogólnie jeżeli chodzi o szlifowanie, to nie będę tego robił ręcznie, bo jak można tu spojrzeć, jak ten sufit wygląda, tylko pewnie wypożyczę jakąś taką żyrafę, czy, czy takie coś na wysięgniku z tarczą ścierną. Obsadziłem też tą puszkę moją magiczną i nie bardzo mogłem sobie z nią poradzić, żeby ona się mocno trzymała, więc w międzyczasie powstała konstrukcja z krzesła i kija, który po prostu przytrzymuje, a w zasadzie to nawet dociska do góry tą puszkę. No, nie jest to ładnie, nie jestem zadowolony, jeżeli chodzi o tą drugą warstwę gładzi. Myślałem, że będzie elegancko. Tu jest troszeczkę lepiej i tak jakby mi wyszło po całości, no to już by mogło być. Ale niestety nie wyszło, więc mimo wszystko będzie mnie chyba czekała trzecia warstwa. Reszta z wiaderka poszła tu wokół okna. No tu mam jeszcze puszkę do obsadzenia, ale tą puszkę obsadzę dopiero jak będę wycinał tą ostatnią bruzdę do licznika, a to pewnie na samym końcu, no bo nie do końca wiem, gdzie te kable lecą. No tu jest gniazdko, no to palicho gniazdko, ale jak przychodzą kable do licznika, więc pewnie to będę musiał jeszcze odkuć. Dobrze by było jeszcze tu dzisiaj położyć przewody, czyli tak, pod światło jedno podwójne gniazdko, tu pojedyncze, wpuścić w piwnicę, no i przede wszystkim doprowadzić do tego kontaktu i tu gdzieś może w górę. To by był taki plan idealny, żeby to zrobić, bo akurat bym sobie potem to wziął, zagruntował, no i następnym razem to tynkował. Także próbuję, czy zdążę, nie wiem, zaraz się okaże, jak to będzie wychodziło.
Zatem kolejny fragment ściany mam już okablowany. W zasadzie przed chwilą też jeszcze to zagruntowałem. Nie żałowałem tego gruntu, bo chcę, żeby to było solidnie. Zresztą widać, ile na podłogę mi nawet tego naleciało. Ale to nic. W każdym bądź razie niech mi to wysycha, bo dzisiaj już tynkował tego nie będę. Jest kabel pod ledy, jest kabel pod podwójne gniazdko, tu pojedyncze, przepuszczone dwa kolejne kable tam do piwnicy, bo jeden to będzie kabel do piwnicy, a drugi na oborę, więc w tym fragmencie no mam już aż cztery żyły, zresztą widać, no tak na styk tą bruzdę, szczerze mówiąc, na szerokość wyciąłem, ale jakoś tam będzie. E, doszedłem w tej chwili do włącznika, no i dziś już więcej nie, nie wyrobię się po prostu. Także tak to na ten moment zostawię, wyschnie sobie i następnym razem będę tynkował. A teraz jeszcze chwila na dwór. Do ogródka przyszedł już cień, więc można pomału popodlewać roślinki. I naprawdę, no znowu chwasty rosną, a roślinki no różnie, chociaż kapis-, kapusta, no widać po tych głowach, po tych liściach, że mam nadzieję, że będzie naprawdę spora. Także popodlewam to wszystko, bo pomidorki no troszeczkę jak widać przyklapły, no a szczególnie ogórki, one się mocno domagają wody, więc trzeba będzie to zrobić. Popodlewam, a potem pryskanie. Pryskanie oczywiście nie chemią. Tu mam rozrobione drożdże, drożdże takie piekarskie, świeże drożdże, takie szare z kostki z wodą. No i podobno to ma zadziałać, jeżeli chodzi o zarazę ziemniaczaną, ewentualną zarazę ziemniaczaną i inne choróbska. Także podlewanie, a potem pryskanie. I zrobiła nam się niedziela. Niedziela w sumie z wiaterkiem. Blisko już południa, bo jednak zabawa była do późna i tak jak powiedziałem, musiałem też trochę cały tydzień odespać. Pewnie dzisiaj cały dzień będzie u mnie taki leniwy. Trochę sobie pospaceruję, trochę może jakichś drobnych rzeczy podłubię, no ale przede wszystkim plan jest taki, jak już wcześniej powiedziałem, żeby się wyleżeć i odespać cały męczący tydzień. Zresztą jak prawie do świtu była też zabawa, no to jak widać piesek też niewyspany, bo był całą noc ze mną. Także dzisiaj będziemy zdecydowanie się relaksować. Może jakaś wanna, może potem lekkie podlewanie w ogródku, może jakiś spacer do lasu. W sumie jagody na pewno już są i dojrzałe, więc trzeba będzie się przejść. No na grzyby to jest za sucho, więc na grzyby się nie wybieram. No ale coś tam podziałać trzeba będzie. Także teraz godzina jedenasta.
Jakieś śniadanie delikatne zjedzone. No, chwilę się pokręcę. A tak to pewnie co? Pewnie w samo południe to gdzieś w kocyku w cieniu poleżymy i zobaczymy. Aha, no i potem może jakiś smaczny obiad trzeba będzie zrobić. Zobaczyć, co tu na krzaczkach urosło, bo widziałem, że już jest i bober, i fasolka. Chciałem wam jeszcze pokazać, jak jest sucho, ale aby dotknąłem ręką ziemi, no to oczywiście przyleciała psina i już żeby głaskać, i już żeby bawić. No, niby niewyspany, niby tego, ale do zabawy to on zawsze chętny. Ale dobra, zobaczcie, jak jest sucho. Tu była kończyna, wszystko niemalże wyschło. Dookoła, jak widać, liście poskręcane. No i praktycznie tą trawę chyba też lekko pasowałoby zwilżyć, bo jak nie będzie deszczu przez dłuższy czas, no to powysycha mi całkowicie wszystko tu plackami. Ale dobra, ogólnie to dzisiaj nagrywał za dużo nie będę. Chcę, tak jak już mówiłem, troszeczkę poodpoczywać. A na wieczór może coś tam jeszcze piesku opowiemy, nie? Ze dwa słowa. O, tu bardzo fajnie widać kontrast. Tu, gdzie jest cień, który daje budynek, no i oczywiście jak były jakieś lekkie opady deszczu, no to też trochę ta woda tu spływała. A tu, gdzie operuje słońce, no całkowicie inne podwórko. Tutaj fajna zielona kończyna, a pół metra obok już wyschnięte na wiór w zasadzie i kwiaty, i liście. No nieźle. Pasowałoby w sumie to faktycznie podlać, nie? A ty co? Jak zwykle butlę znalazłeś, twoją zabawkę ulubioną. Próbowałem mu co innego szykować, ale ta butla była na początku i tak ta butla zostaje. Chyba najbardziej mu odpowiada, nie? I niedziela zleciała. Zgodnie z planem było pełne lenistwo. Kocyk w cieniu, trochę czytania, ale jednak główne takie leżenie i, i drzemki. Chociaż co chwila psina przychodził mnie zaczepiać, żeby go głaskać i tak praktycznie do obiadu. A właśnie, na obiad wleciał bób z ogródka, gotowany z koperkiem, bo podobno taki trochę łagodniejszy dla brzucha i smak też miał fajny, taki trochę inny, warto popróbować, jeżeli ktoś nie jadł. Potem był las i jagody, ale strasznie sucho, chociaż nazbierałem trochę tak, żeby pojeść na świeżo. Eee, po powrocie jeszcze słoneczko mocno dosyć dogrzewało, więc <laughs> trzeba było się pomoczyć w wannie i też troszeczkę się zrelaksować. Później było podlewanie ogródka, bo deszcz na najbliższych dniach to chyba nie ma na co liczyć. I tak pomału zrobił się wieczór, gdzie dosłownie jeszcze chwilę temu latało ogromnie dużo chrząszczy. Dawno już takiej ilości nie widziałem, ale trwało to dosłownie może kilkanaście minut i tak jak wzięły się znikąd, tak samo szybko zniknęły. I jak ich tyle tu latało, to aż mi się przypomniał młody lisek, którego tu jakieś dwa lata temu, jak dobrze pamiętam, widziałem, jak je zjadał i wcale się mną nie przejmował.
A teraz cóż, chyba trzeba się jeszcze chwilę pokręcić, kilka minut może posiedzieć na tej ławeczce, no i pooddychać tym powietrzem, bo naprawdę takie wieczorne jest fajne. A dzisiaj jakoś w miarę nie ma komarów, więc na spokojnie można sobie jeszcze chwilę posiedzieć, a potem pomału ruszać w drogę. No bo wieczór i tyle. Także cóż, standardowo do następnego razu. A piesek to się już tak nauczył, że kiedy odjeżdżam, to on mnie w zasadzie odprowadza drogą, bo zawsze biegnie jako pierwszy i odprowadza aż do sąsiadów, u których na co dzień pomieszkuję, można by powiedzieć. Tak na dwa domy, bo chyba inaczej nie da się tego nazwać.